Dzisiaj czas na okrąg opisany i wpisany w trójkąt prostokątny. Trójkąt prostokątny, jak sama nazwa wskazuje, musi zawierać w sobie kąt prosty. No i zgodnie z naszym twierdzeniem Pitagorasa, które poznajemy pod koniec szkoły podstawowej, mamy przyprostokątne A i B przyprostokątne dlatego, że leżą przy kącie prostym i mamy przeciwprostokątną dlatego, że leży naprzeciw kąta prostego i ona jest oznaczana C. Warto zapamiętać, że przeciwprostokątna jest zawsze najdłuższym bokiem, jaki występuje w trójkącie prostokątnym. I ona leży zawsze naprzeciw największego kąta, czyli tu nam się zgadza, bo kąt prosty ma dziewięćdziesiąt stopni. Jeżeli mówimy teraz o okręgu opisanym na trójkącie prostokątnym, to nasza przeciwprostokątna jest jego średnicą tego okręgu i zgodnie znowu z nazewnictwem tablic maturalnych okrąg opisany na trójkącie i jego promień oznaczamy dużą literą R. Duża litera R to jedna druga C. Tutaj mamy kąt prosty, tu mamy duże R i chodzi o ten odcinek, tak, że cały odcinek byłby bokiem C. Tutaj mielibyśmy bok A i B. No i teraz na przykład mamy zadanko, że mamy obliczyć promień okręgu opisanego na trójkącie prostokątnych o dwóch dłuższych bokach osiem i dziesięć. No i teraz pytanie, mam trzy boki, a skąd ja mam sobie wymyślić, że to są nasze dwa dłuższe? Wiemy już doskonale, że zawsze najdłuższym bokiem trójkąta prostokątnego jest jego przeciwprostokątna, czyli mamy do wyboru osiem i dziesięć, no to na pewno dziesiątka będzie najdłuższa. Tutaj mamy osiem. No i teraz pytanie, czy mając te dwa boki, jestem w stanie obliczyć promień okręgu opisanego na trójkącie prostokątnym? No tak, bo skoro wiem, że R jest je-, równe jednej drugiej C, a całe C jest dziesięć, to po prostu podstawiamy. C jest równe dziesięć, a R jest równe jednej drugiej C, czyli R, tutaj znowu zachodzi mnożenie, bo jest zlepione, czyli jedna druga razy dziesięć. Jeżeli mnożę przez dużą liczbę, to ona idzie do góry, czyli mamy R, jeden razy dziesięć to dziesięć, dwa zostaje, dziesięć przez dwa to pięć, czyli promień okręgu opisanego na trójkącie prostokątnym ma długość pięć. Jakby ta sama sytuacja wyglądała w przypadku promienia okręgu wpisanego w trójkąt prostokątny. Jeżeli mamy trójkąt prostokątny i okrąg jest wpisany w środek, To zgodnie z tablicami małe oznaczenie małego r na promień mamy znów A, B i C jako dwie przyprostokątne i przeciwprostokątne w trójkącie prostokątnym i małe r w tabelce ma wzór A plus B minus C przez dwa, czyli potrzebujemy wszystkie trzy boki. Patrząc na to, że mamy znów to samo zadanie, czyli obliczamy tym razem promień okręgu wpisanego w trójkąt prostokątny, czyli małe r, o dwóch dłuższych bokach osiem i dziesięć, no to znów przyjmujemy, że najdłuższy bok ma dziesięć, jeden z nich, obojętnie czy to A czy B, ma osiem, ale my do naszego wzoru na R potrzebujemy wszystkie trzy. Ale pod koniec podstawówki, jak już wspomniałam, poznaliśmy twierdzenie Pitagorasa. Twierdzenie Pitagorasa działało tylko na trójkąty prostokątne i Pitagoras wysnuł teorię, że a kwadrat plus b kwadrat jest równe c kwadrat. Czyli zgodnie z naszym rysunkiem a kwadrat nie mamy, czyli zostaje jako a kwadrat. Zamiast b wstawiamy nasze osiem kwadrat, no i c to dziesięć do kwadratu. No i jak równanie, czyli każdą linię zapisujemy od nowa. A kwadrat osiem do kwadratu, czyli osiem razy osiem to sześćdziesiąt cztery, dziesięć razy dziesięć to sto. Przeszkadza mi tutaj plus sześćdziesiąt cztery, czyli muszę na przeciwnym znaku, przeciwieństwem dodawania jest odejmowanie minus sześćdziesiąt cztery. A kwadrat równa się sto minus sześćdziesiąt cztery to trzydzieści sześć. I teraz jeżeli mam potęgę, to nie dzielę, nie mnożę, nie kombinuję, tylko pierwiastkuję bez żadnego znaku przed. I a równa się pierwiastek z trzydziestu sześciu, a pierwiastek z trzydziestu sześciu to jest sześć, dlatego że sześć razy sześć da nam trzydzieści sześć. I wracamy do naszego wzoru na promień okręgu wpisanego, czyli R równa się A plus B minus C przez dwa, czyli R równa się sześć dodać osiem minus dziesięć przez dwa. sześć plus osiem, czternaście, minus dziesięć, cztery drugie, czyli równa się dwa. No i tak samo działamy głównie na tych wzorach, jeżeli na przykład podadzą nam promień, a szukamy któregoś boku. Powodzenia!